Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta na Survivalu. Tak jest, oczywiście, jak to bywa u mnie, znowu nie było długo odcinka, ale postaram się nadrobić. Teraz odcinki będziecie dostawać codziennie przez tydzień, tak mi się wydaje. A dzisiaj, co dzisiaj robimy? Dzisiaj pójdziemy sobie do Netheru. Jak możecie zauważyć po tytule, tak w ogóle. Dobra. Ale najpierw trzeba się przygotować na ten Nether. Nie wiem, dlaczego usunęło mi wszystkie osiągnięcia. Nie mam pojęcia. Trzeba będzie zrobić od nowa, ale nie ma w tym nic trudnego tak naprawdę. A więc tak, trzeba się przygotować na to, czyli wziąć sobie tarczę. Tak. Tarcza jest tutaj naprawdę bardzo potrzebna. Tylko nie wiem, czy takową w ogóle posiadam. Chyba nie mam. Tu mam tarczę. Okej. Resztę sobie możemy chyba odłożyć do magazynu. Tak, resztę możemy na luzie odłożyć do magazynu. Tutaj jest mending, Sharpness 4, efficiency 4. Okej. Okej. Na dół sobie odkładamy. I tak, trochę wybudowałem też nowych rzeczy tutaj na dole. Tutaj to, ale nie patrzymy się tutaj. Na razie idziemy do magazynu. Tutaj sobie damy te wszystkie takie rzeczy. Tutaj będą te piaski. Tutaj sobie dajmy. A nie, bo to jest piaskowiec. Tutaj jest piasek. Tutaj jest sandstone. Tutaj wydaje mi się, że będzie drewno. We wszystkich okazałościach. Tutaj gdzieś mogą być rudy i tak dalej. Ale na razie walnijmy wszystko tutaj, bo czemu by nie. Tak, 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 tak. I tak, idziemy do Netheru. Jeszcze na pewno cobble by się przydał. Cobblestone na pewno się przyda, żeby pójść do Netheru. Raz, dwa, trzy. Po prostu cobblestone jest bardzo przydatny, żeby się wybudować. Dobra, idziemy. Przy okazji zrobię z wami osiągnięcie. 3, 2, 1, wchodzimy do Netheru. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Loading terrain. Nie wziąłem łuku ze sobą, kurde bele. Niedobrze. Okej, jest pigman. We need to go deeper. Dostaliśmy osiągnięcie, tak jest. Sprawdzę sobie jeszcze swój render distance, jest dobry. 8 chunków to jest chyba, wydaje mi się, że odpowiedni render distance. Poszukajmy sobie, czy nie ma gdzieś w pobliżu jakiejś twierdzy. Sprawdźmy, czy nie ma jakiejś twierdzy w pobliżu. No póki co takowej nie widzę. Więc nie zwiastuje to się dobrze.
Bo chciałbym niedługo pójść do endu. Jestem gotowy już. Może jeszcze kilka rzeczy, enchantów sobie dodać na miecz i będę gotowy. No i na zbroję, rzecz jasna. I będę gotowy, żeby iść do Netheru. No ale jednak bez Blaze Powdera nie pójdziemy sobie do Netheru. Okej, tam mamy jeszcze ten kwarc. No, trzeba sobie naprawić kilof trochę, bo jest na zniszczeniu. A póki co na Excel mi jakoś super bardzo nie zależy. To już zrobię we własnym zakresie. Zbieranie i enchantowanie rzeczy. O, chciałem się najeść. Okej. Pozbieramy sobie troszkę kwarcu. Wydaje mi się, że na pewno się przyda do jakichś budowli fajnych. Kwarc jest zawsze przydatny. Jakby co, z góry przepraszam za mój komputer, jeśli byście słyszeli jakieś szumy, to mój komputer, który okropnie się grzeje w lato. Naprawdę. Okej, dalej nie idziemy. Teraz tak. Niestety twierdzy nie widzę. Jest to duży problem, a już bym jak już ją zobaczę, to pewnie zgubię portal. Nigdy nie lubię gubić portali. W sumie kto lubi gubić portal? Tego zacznijmy tak. Mam w ogóle mending tutaj, no to nie mam. Mendingu na ubraniach. O kurde. Feather Falling robi swoje jednak. Dobrze, że go mam. Feather Falling 4 na butach. Dobra. Kurde no. Przydałoby się twierdzę znaleźć jednak. Jakby co, no to naprawdę przepraszam za lagi, ale już tak to jest, komputer się grzeje i tak dalej. Nie jest dobrze. Ale po prostu wiem, że cały czas jak chcę iść do... Jakbym chciał iść do mojego portalu się wrócić, to muszę iść po prostu do tyłu, no wiadomo. W tyłu cały czas staram się iść do przodu. Dobra. Mówiłem, że kobel się przyda? Mówiłem, no. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Może uda się twierdzę znaleźć. Jeśli tak, to od razu dzisiaj do niej wkroczymy. Po Blaze Powder. I trzeba będzie trochę Endermanów też zabić, żeby dostać oko kresu. I pozbierać kilka rzeczy stamtąd. Będę musiał jeszcze z wieśniakami poogarniać dużo rzeczy. Takich jak na przykład mapą kartografera, ale wydaje mi się, że już jak będziemy mieli elytrę, to zrobię. I rajda też będę musiał zrobić, no tak, będę musiał zdobyć efekt Bad Omen. I zrajdować wioskę. Żeby może uda się ten, jak to jest? Jak to się nazywa? Zdobyć Totem nieśmiertelności, tak, totem nieśmiertelności. Totem of Undying. Jazda, jazda. Jest ghast, słyszę ghasta. Nie wiem, nie zwiastuje to się chyba dobrze. Nie widzę tam żadnej twierdzy. Tam też nie. Jest! Jest twierdza! Woohoo! Ale krzykłem, masakra, co? Dobra, idziemy sobie tutaj. Nie mam łuku. Nie mam łuku. Właśnie to mnie najbardziej boli, że nie wziąłem łuku ze sobą. Łuk to jest najlepsza broń na gasty. Jedna z lepszych jednak. O kurde, blazy. No dobra. Kurde, nic nie widzę. A Terrible Forest. Video settings. Jest. No idziemy. Mamy brodawki, są brodawki. Jest dobrze, mamy brodaweczki. Brodawki zawsze się przydadzą. Do potek. Tak jest. Dobra, dobra, dobra. Ciach, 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 ciach. Aha. O kurde! Skąd ty do mnie strzelasz? Monster Hunter, no tak. Opcje normalne, normalna jest gra, więc dobrze. Jakby był Wither. Wither Skeleton w sensie. Też by nie było źle. Trochę brodawek. Oczywiście farmę brodawek mogę sobie zrobić u siebie w domu gdzieś, albo nawet pod... A no tak, bo przecież ja będę robił ten. Nie pokazałem wam tego, co wcześniej budowałem, ale to pokażę, jak wrócimy z twierdzy. I no niestety nie dostaliśmy jego różdżki. To nie jest różdżka, to jest... Jakby to nazwać? Kurde, muszę wyznaczyć miejsce, z którego szedłem. Potem się zgubię. Jest skrzyneczka. O, jest złota zbroja na konia. Jest złota zbroja na mnie. Czy to jest to samo? Tak, to jest to samo. I <laughs> jak możecie zauważyć, już się... A nie, już się nie zgubiłem. Jeszcze się nie zgubiłem. Nie już, tylko jeszcze. Idziemy sobie dalej. 9 minut trwa odcinek, kurde. Długo. O, tego nie zauważyłem wcześniej. Dwa siodełka. Jak ja tego nie zauważyłem? What? A nie, bo gdzieś tutaj się wykopałem, nie? Tak czy nie?
Nie, tam gdzieś się wykopałem. Dobra, ale żebym wiedział, sobie postawimy tutaj bloki bruku, cobblestone'a. Żebym wiedział, jak potem wrócić, tak? Gasta słyszę. Dobra. Tą skrzynkę stąd już wziąłem. Okej. Kolejna skrzynka. O, złota i srebrne. O kurde! Jest główka? Nie ma główki, a szkoda. Ale się przestraszyłem, masakra. Jeszcze tam jest jeden. Sharpness 4 robi swoje, ale niestety nie mam zaklęcia looting. To mnie boli. Acquire hardware. Boli mnie, bo mógłbym jednak dostać tą głowę szkieletona. No ale trudno, nie ma co się zamartwiać jednak. Tylko iść dalej. Tylko żebym wiedział, jak wrócić. Żebym się nie zgubił. Nie zgubię się. To jest skrzynka. Dalej po skrzynce nic nie ma. Dobra. Tu tam były te... No to idziemy tutaj. Te szkielety. O, kolejne siodło. I kolejna skrzyneczka. Diamenty! O, panie, ładniutko. Kolejny diament. Wow, tego się nie spodziewałem. Flint and Steel i siodło. Będę musiał zaraz wywalić po kilka, nie... Po kilka zbędnych rzeczy dla mnie. Albo zrobię sobie od razu bloki kwarcowe. To nie jest taki głupi pomysł. Okej. Tak, wpadłem do lawy. Czyli tutaj zrobimy tak, żeby tutaj już więcej nie wchodzić. Hop, hop. Gdzie są te szkielety? Słyszę je, chyba nade mną są. Ciach, ciach. Zjemy sobie. Będziemy mogli zawalczyć. Jak będzie główka szkieleta czarnego, to będzie naprawdę fantastycznie. Przydałaby mi się taka głowa, naprawdę. Nie ukrywam. Żeby się przydała. Czy ja to już byłem? Byłem w tym miejscu. Dobra.
No teraz sobie przejdźmy. Co się tak nagle rozjaśniło? Nie mam pojęcia, ale idziemy dalej. To jest taki korytarz. Oczywiście bruk, żeby się nie zgubić. Nie taka duża warstwa, no ale trudno. Ciekawe. Ale potrzebowałem jednak więcej blazów. No. Dobra, dobra. Lecimy dalej. Ciach, ciach, ciach. Gdzie mogę jeszcze dojść? Tutaj nie ma tego szkieleta. Już się bałem, już się serio przestraszyłem, że jest tutaj ten szkielet. Nie wiem, wydawało mi się, jakbym go widział. Ciach, ciach, ciach. Ładnie. Słyszę ich. Nie, te szkielety. Tutaj mnie jeszcze nie było. Więc mogą być gdzieś w pobliżu te szkielety, jak je słyszałem. Nie wiem, teraz kompletnie nie wiem, gdzie jestem. Ale trudno, znajdzie się wyjście. Tum, tum, tum. Pam, pam, pam. Dobra, już się zgubiłem. <laughs> No niestety. Już się pogubiłem w tym, gdzie jestem. Okej. Jest, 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 jest. Bez główki, niestety. Na ile mamy ten efekt? Na jeszcze jedną sekundę. Spoko, to się zregenerujemy akurat. I lecimy dalej. Skopiemy sobie kwarcu. I przy okazji level dostaniemy. Nie najgorzej. Gasta znowu słyszę. Jakoś tak. Dobra. Słyszę znowu te szkielety. Więc muszą być gdzieś tutaj. Na pewno muszą być. Ja mam 26 level i tak samo słyszę jeszcze blazy. To nawet dwa.
No tutaj, thank you. Czemu mi nie dałeś swojej różdżki? Chyba nawet nie mogę zbierać tych różdżek. Czy to wszystko wyjaśnia? Okej, trzeba wywalić trochę kobla. Kobla wywalmy. Węgiel, strzały, kości, złoty miecz, płotki, netherbrick, netherrack. To mogę wszystko wywalić. To mi nie jest potrzebne w ogóle. 26 level. Aj. Ja już nie wiem, gdzie jestem, naprawdę. No cóż, trudno się mówi. Pójdźmy sobie tutaj. Szkielety słyszę. To jest dobry znak. Z lewej strony słyszę. Czyli jakby gdzieś tutaj. Tutaj się nie zaspawnowały. Dobra, tamtą stronę już sobie odpuśćmy. Chodźmy teraz tutaj. Okej, tam jest gaz. Spróbujemy go zabić. Aj. Patrzcie, widzicie, prawie się udało. Uda się. Jest! Uuu, tak jest. Mamy nasze osiągnięcie piękne. Fantastycznie. A teraz muszę jeszcze sprawdzić, czy wypadła z niego... Kurczę, jak to się nazywał? Zapomniałem. Łza gasta. Nie, tylko proszek z creepera. Tam ja byłem już. No okej. To idziemy z powrotem do... Jak to się nazywał? Do tej twierdzy. Albo wiecie co? Dajcie mi chwilę. Zaraz się widzimy. Narka. 3, ja już jestem. Tutaj sobie tylko odświeżymy. I zniszczmy to. I pójdźmy sobie dalej. Kurde, no potrzebowałbym tych główek. Jednak nie tak szybko, ale zawsze ta jedna główka szybciej. Coś na pewno zawsze przyda. 19 minut materiału. No spoko. Ja już się zgubiłem w tej twierdzy. Nie wiem kompletnie, gdzie mam iść.
Czy tutaj byłem? Byłem tutaj. Więc tutaj sobie zakryję, że tutaj już byłem. I nie muszę tutaj już wchodzić. Na tym balkonie też byłem. Słyszę gasta. To był kwarc wykopany przeze mnie. I tutaj jest jakaś ścieżynka. Okej. Kolejnego gasta słyszę. A ja nie wiem, gdzie mogę znaleźć Blaze'a i szkieleta. Blaze'y powinny się respić same, tak samo jak te szkielety. Gdyby był jeszcze spawner Blaze'ów, byłoby jeszcze lepiej. Nie ma nic. Nie ma nic tutaj. Jestem oszukany. Tutaj też nic nie ma. Więc można to zakryć. Że nic ciekawego mnie tutaj nie znajdzie. Bo ja nic ciekawego tutaj nie znajdę. Tędy już chyba wchodziłem, tak? Tak, tak już byłem. Okej, to teraz sobie pójdźmy na prawo. Tutaj cyk, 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 cyk. A tutaj też już nie ma co wchodzić. Nie wiem, co jest z tą twierdzą. Nie mam ani pałki Blaze'a. Kurde, ale za to 4 diaksy. 4 diaksy to jest zawsze pozytyw tego. Tam mnie chyba jeszcze nie było. Tutaj byłem. Tutaj też na pewno byłem. Tam też byłem, ale nie, tam też byłem. Tutaj mnie nie było jeszcze. Wykopmy sobie kwarc. Zawsze się przyda. Można sobie potem coś zenchantować. Też jest to jasne i oczywiste. Tum trum. Tum trum. Lecimy dalej, lecimy dalej. Może wreszcie coś ciekawego jakieś. Jest spawner blazów. Nafarmimy sobie tutaj blazami. Jest, dobra, mam to. Mam to ludziska. No już nie ma co. Trzeba z nim zawalczyć. O nie, tam są blazy. Szybko niech ten efekt mi zmija. Niech się regeneruje. Regeneruj się żyćko. Jest, kolejna pałka blaze'a.
Dobra, nafarmmy sobie tych. Nie ma trzeciej. Szkoda. O kurde. Mamy 4 takie pałki. Kurde, teraz się strasznie skupiłem, nie? Przepraszam za taką ciszę chwilową, ale strasznie się musiałem skupić. Tyle blazów. Trochę było do pokonania. Chociaż w sumie ja już byłem w Netherze przecież. Przez skądś glowstone musiałem wziąć. No tak, no ale nie byłem jeszcze w twierdzy. No. Chociaż po co mam marnować kill-off i wszystko, skoro wszystkim kopię się tak samo, to naprawdę glowstone. Nie ma rzeczy, którą glowstone by się kopało szybciej lub wolniej. Zbiorę tyle, bo ja nie przyszedłem tutaj po glowstone. Bo glowstone mogę sobie pozbierać kiedy indziej. Tylko albo po czaszki, albo po pałki Withera. Okej, idziemy dalej. Teraz ja kompletnie nie wiem, gdzie ja jestem. A nie, bo tutaj wykopywałem, to już w miarę chyba wiem, gdzie jestem. Że jeszcze nie w 100%. Zaraz będziemy mieli 30 level. Aha. Prawie się spali... Ej, ha! Widzieliście to? Dziwne to było strasznie. O, tam mamy blazy kolejne, okej. Kurde, no, a czemu akurat jak jadłem? To jest nie fair. No. Dobra. Kurde, znowu się skupiłem za bardzo. O, 30 level. Fantastycznie. Będę mógł sobie coś jeszcze zenchantować na luziku. Tylko nie wiem, czy mam wystarczająco skóry na książeczki. Ale trudno się tam mówi. Nie przyszedłem tutaj marudzić. Prawda?
Wither szkieletony. Halo, halo. Bardzo fajna twierdza, no. Za mało trochę Wither szkieletonów, no ale mówi się trudno. Przynajmniej mam pałkę Blaze'a. Sam nie wiem, jak to można jeszcze nazwać inaczej. No czemu akurat jak jadłem znowu? Chodź tu, gościu. Chodź tutaj, chodź. Chodź tu. Przyjdziesz tu czy nie? Dobra, pal wroty, bo się boisz. Co za gość. Dobra, dobra. Gdzie mógłbym jeszcze pójść? Magma Cube. Sad. O, tutaj mamy ten kwarc. Wydaje mi się, że już powoli będę kończył. Resztę twierdzy we własnym zakresie tak naprawdę myślę, że ogarnę. No, we własnym zakresie. A mi widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. No i cześć. Pa, pa.